To, to nie jest takie ciężkie.
My god.
No co ten Gagen? Paniku.
Żaba nie intuje.
Nie intuję, tylko Gagen nie umie.
Ja teraz bejtuję, ja teraz strasznie riski gram.
Nie graj riski na Hecarima.
Tak, mamy W.
Ale ty Mikser myślisz, że on w pół sekundy do ciebie przybiegnie?
Ale typ się cofa tutaj.
Ale on widział.
No cofał, bo ty strollowałeś teraz.
Ja strollowałem, kiedy on bejtuje i kurwa tu czeka.
Strollowałeś.
Maybe think faster, nie.
Takie loły mają.
Nie straszyj potem leży killa zabrać, a nie. Bubuś.
Kurwa, chodź tu!
Dobra, git.
Bubusiu.
No i mamy to. S.
Żaba jest zdolna sama na siebie.
Pi, wypier.
Że zapierdala.
Co ty robisz?
Idę, idę. Chodź Kimo, ten, Kimo już idzie, ty go zabijesz.
Mhm.
Nie zabiję go, coś więcej.
Nie zabije.
Idę, idę.
Pi, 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 pi. Z ma piąty, on nie, Z nie ma szóstki, Z nie ma szóstki bez flesza.
Mimo dostaję one shota.
No.
Ale i tak dalej będę stać ci pinguję, jak ty musisz zrobić, żeby walnąć ulta.
Dawaj, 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 dawaj.
Kurwa!
Dał.
Dawaj, bierz, dawaj! Kurwa, dawaj go. Dostał.
No ulta pewnie. Bo, o, Garen prawie padł, jakby nie miał, Garen jakby nie miał ulta, to by padł. To jest taki głupi. <laughs> Jak się kręci. Weźcie tą killa zabierzcie.
Ja, ja mam Magika, a ten mi bierze wszystko.
Zabrałem.
Ej, ale to Bubu chciał mnie reportować za trolla, a tymczasem sam trolluję.
Nie, nie chciałem raportować.
Chciałeś, na początku meczu mówiłeś troll ban. A ja mówię, że grasz Tahm Kenchem i ty mówisz, że Tahm Kench nie...
Ale tam Ken, ja mam lepszy stat od tego Arena, co chcesz?
<laughs> No ale ty mi mówiłeś o mnie, a nie o Garenie.
Mógłby napisz mu, jak on śmie się odzywać. How dare you talking.
No i S. O kurde, o kurde, widz.
Hmm. A D carry different.
Nie A D carry, tylko
Czemu jest, czemu jest szare?
No tylko zobacz co nasz...
Z. Z.
Zobacz, zobacz co nasz A D carry zrobił.
No dobra, ale Z jest tak nafidowany, że co?
Ale ten typ zamiast próbować tam zabić wszystkich tym Kog'Mawem, to wolał farmić.
<coughs> No farmie się.
Koku, koku.
Jedyne co to mogę to zrobić.
Bubu kopuje.
Jak go zjesz?
Gul, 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 gul. Dobry Mordekaiser. Mniam, mniam. Stój.
Dobra, git.
Bo ten kogo w sumie bije damage, ale w ogóle nie autoatakuje.
O kurwa, Z! Z!
No, plecy. Plecy Z.
Nie no spoko, Mikser kieruje, patrz jak se robi.
Kimo to dostaje za...
Ile? No jest, dostała.
Nie ma Najmana. Spierdolił.
Weź w ogóle mutacji, bo weź w ogóle mutację cofnąć.
O, S! O kurde. Widzę.
Ja będę tęsknił za twoim moc, za twoim...
No, Bubu chciał powiedzieć niskotonowy głos.
Haha!
Przecież jak będziesz miał taki głos na tym modulatorze, to ja przecież nie wytrzymam z tą bubuś.
Beka z Mordekaisera.
Musisz mieć taki głos, jak masz cały czas. Dobra.
A kto będzie w tym niechorzu w końcu? Bo już nie wiem.
Dużo osób. Ja Mordekaisera od ten odciągam.
Boże, bubu.
A, bo w ogóle my tylko na bocie spuszowaliśmy towera. Czemu Mixer się wbił?
Dobra. Nie, nie wiem, mix, mikser intuje.
No ja zginąłem.
Bubu, próbuję go uratować.
Ja uciekam, bo... No X D.
Napisz mu report Garen Toxic. Napisz report Garen Toxic. Napiszcie wszyscy report Garen Toxic. Wtedy na pewno wszystko zreportują, bo będzie wiadomo, że Toxic. Napisz chyba, Kimo, napisz po prostu Rep Garen. Po prostu Rep Garen. No kurde, ale to jest teraz zbyt podejrzane.
Top lane diff, no i to totalny.
No Kimo... Kimo... Ko, o, napisał retarded, reportuj go, reportujcie go wszyscy, reportujcie.
<laughs> Rep my team.